Pewnie od razu należałoby złamać pewien stereotyp, że kiedy myślimy o powołaniu, czy mówimy o powołaniu, natychmiast kojarzy nam się no, powołanie do bycia księdzem, powołanie do kapłaństwa. Nieprawda. Powołanie musimy rozumieć zdecydowanie szerzej. Zobaczcie, mówimy bardzo często na przykład, o, to jest nauczyciel z powołania, to jest lekarz z powołania, czyli ktoś, kto z pasją, profesjonalnie, z wielkim zaangażowaniem, z ogromnym znawstwem um, wykonuje to, co, co przynosi mu radość. Powiedział ktoś kiedyś, to jedno z chińskich przysłowi mówi, wybierz w życiu to, co lubisz robić, a nigdy nie będziesz musiał pracować. To jest właśnie to, robienie czegoś z, z powołania właśnie. Myślę, zobaczcie tak, no skoro Pan Bóg powołuje nas do istnienia, daje życie każdemu z nas, to powołuje do istnienia um, z pewnymi predyspozycjami, z pewnymi zdolnościami, z pewnymi talentami, które oczywiście są w nas, a które możemy w pewnym sensie zmarnować, a możemy pójść w to poszukiwanie tego, co jest moją wyjątkowością dzięki Bożej łasce, dzięki Jego stworzeniu, co jest absolutnie moje, co jest absolutnie niepowtarzalne i rozwijawszy te talenty, te swoje ukierunkowania, znaleźć swoje miejsce w życiu. Czyli to, co naprawdę powinienem robić, to, co naprawdę jest moje. Tak sobie kiedyś myślałem, przepraszam za to dworowanie, czy ja będę kiedyś rozgrywającym w N B A albo w ogóle grał w drużynie N B A? No nie, bo mam metr siedemdziesiąt, więc nie mam takich predyspozycji z natury, a, które pozwoliłyby mi robić właśnie to. A czasami myśli się tak, że cokolwiek będę robił, będę robił na tym samym poziomie, co ktoś, kto ma ku temu jakieś specjalne predyspozycje. Otóż nie. Mówimy o powołaniu do, do, do małżeństwa. Ktoś jest znakomitym mężem, cudowną żoną, dlatego że ma pewne predyspozycje, które daje mu Pan Bóg i on, współpracując z tymi predyspozycjami, z łaską Bożą, rozwija te talenty, stając się coraz lepszym, coraz lepszym. Specyfika powołania to odkrycie właśnie swojego miejsca w świecie, żeby robić to, co naprawdę jest twoje, do czego cię Pan Bóg powołał. Coś, co zrobisz ty w sposób absolutnie wyjątkowy i niepowtarzalny. Ktoś inny może zrobić to samo, ale nie zrobi tego tak samo, dlatego że każdy z nas jest absolutnie niepowtarzalny i wyjątkowy, takimi stworzył nas Pan Bóg. Spróbujmy przejść do tej specyfiki powołania, do jednego z powołań, właśnie do powołania do życia duchownego, czy do, do, do stanu kapłańskiego, do życia w zakonie, do życia we wspólnocie e, szczególnie poświęconej Panu Bogu. To oczywiście też jest specyficzna droga, specyficzny e, wybór, specyficzny sposób bycia w świecie. Jak to się odkrywa? Pewnie trudno powiedzieć. Kiedyś, kiedy pytano mnie niejednokrotnie, dlaczego właśnie jesteś księdzem, to kiedy pytał mnie mąż jednej żony, pytam, a dlaczego ty wybrałeś właśnie tę jedną dziewczynę jako twoją żonę? Znałeś pewnie dziewcząt bardzo wiele. Dlaczego właśnie ona?
Trudno jest na to tak jednoznacznie odpowiedzieć. Ale ten, kto wybrał ową żonę, był pewny, tak, to, to, to jest ta osoba, z którą chcę spędzić życie. Podobnie pewnie jest z tym powołaniem do, do stanu kapłańskiego. To jest specyficzna droga, którą się odkrywa w trakcie fascynacji, poznawania Pana Boga i tego, że człowiek odkrywa w pewnym momencie, tak, może to jest moje miejsce w życiu. Jeśli wolno mi użyć takiego wątku też bardzo osobistego. Kiedyś, kiedy byłem w klasie maturalnej, zastanawiałem się, co dalej. Zawsze jest to pewien taki moment przełomowy. No, co dalej? Zrobimy maturę i co potem? I pomyślałem sobie tak, gdyby była taka możliwość ukresu mojego życia, że będę mógł spojrzeć wstecz i zobaczyć całe moje życie, chciałbym w tym miejscu, w tym momencie, jeśli będzie mi to dane, powiedzieć tak, tak chciałem żyć, to było moje życie. To jest to, co zostało dla mnie przez Pana Boga w pewien sposób wymyślone, przygotowane, do czego mnie właśnie stworzył, czyli do czego mnie powołał. Że nie rozminąłem się z tą drogą, która jest wyjątkowa dla mnie. I stąd wybrałem właśnie kapłaństwo. Tak nie jest. Codziennie muszę w pewien sposób potwierdzać ten mój wybór. Wybrałem tę drogę, ale każdego dnia staję przed kolejnymi wyborami. Ciągle jestem człowiekiem wolnym i ciągle przed, w tej wolności, stając przed kolejnymi wyborami, potwierdzam ten mój wybór. Tak, to jest moja droga. Mogę też, wybrawszy źle, w pewien sposób zaprzeczyć temu wyborowi, czego bardzo bym nie chciał. Ale jeden wybór, czy jedna decyzja, taka jest, taki jest los człowieka. Raz wybrawszy, wybierać muszę codziennie, jakby potwierdzając ten mój poprzedni wybór. To jest pewna znakomita analogia. No, spójrzmy na, na małżeństwo. Stają na ślubnym kobiercu, ślubują sobie miłość, wierność, uczciwość małżeńską do końca życia. Ale nie wiedzą, co będzie jutro, co będzie za tydzień, co będzie za dwadzieścia lat, jak się poukładają ich losy. Więc każdego dnia muszą, e, muszą, chcą potwierdzać ten swój wybór. Tak, to jest moja droga, ja Ciebie wybrałem, więc potwierdzam moim byciem dla Ciebie, moim byciem z Tobą e, tę decyzję, którą zawarliśmy czy podjęliśmy e, lat temu tyle czy tyle. Podobnie jest z kapłaństwem. Wybrawszy tę drogę, codziennie chcę ją potwierdzać e, tym, jak żyję i tym, jak postępuję i tym, jak się modlę i tym, jak poznaję Pana Boga każdego dnia coraz mocniej i mocniej i tym, jak każdego dnia coraz mocniej i mocniej doświadczam Jego niezwykłej dobroci, niezwykłej miłości i tego, że ciągle daje mi kolejną szansę. Nawet kiedy coś, przepraszam za słowo, schrzanię, On daje mi kolejną szansę, bo nigdy Pan Bóg nie powie basta, dość. Zawsze powie spróbuj jeszcze raz, spróbuj pójść tędy, spróbuj zrobić to tak, a nie inaczej. Ja jestem z Tobą.
Powszechne powołanie, do czego każdy z nas, gdybyśmy mieli poszukać wspólny mianownik tego, do czego każdy z nas jest powołany, no zabrzmi to dzisiaj w świecie bardzo niepopularne słowo. Powołani jesteśmy do świętości. Ale na miłość boską, czym jest ta świętość? Myślę, że prosto, oczywiście w pewien sposób upraszczając, ale można powiedzieć, że powołanie do świętości to powołanie do doskonałości. Każdy z nas ma e, przewidzianą przez Pana Boga e, ścieżkę, drogę, którą e, ona jest oczywiście bardzo szeroka w takim znaczeniu, że to nie jest tak, że jeśli pójdę troszkę z boku, to już będę absolutnie nieszczęśliwy i Pan Bóg będzie gdzieś tam mnie e, e, no, potępiał, to też za złe słowo. E, myślę sobie tak, zobaczcie, każdy z nas ma poczucie, że ma znaczenie, ma wartość, ma poczucie własnej wartości. Każdy człowiek jest kimś o niepowtarzalnej wartości, nie, niezwykłej, wyjątkowej, absolutnej. I teraz, jeśli ja jestem wartością, jeśli każdy z nas jest pewną wartością, to e, wybrawszy coś ze świata, e, nie mogę wybierać wszystkiego. Bo to jest tak, nam się często kojarzy wolność właśnie z możliwością wyboru wszystkiego. Cokolwiek ja wybiorę, jest okej. Nie, no zobaczcie, banalny znowu przykład. Mam samochód, który jeździ na ropę, czyli tak zwany diesel, klasycznie rzecz ujmując. I teraz popatrzcie, ten samochód ma pewną wartość. Oczywiście mówimy teraz o wartości materialnej, wcześniej mówiliśmy o wartości absolutnie niewymiernej. Gdy mówimy o wartości człowieka, mówimy o wartości niewymiernej. Ale przejdźmy do tego samochodu. Pewna wartość materialna, on ma pewną cenność. I teraz są różne em, środki, które możemy em, wlać do tego samochodu. Ale jeśli mój samochód jeździ na ropę, to chociaż benzyna też jest cenna, jest wartościowa, ale nie odpowiada, jest niekompatybilna z wartością tego samochodu. Mogę nalać czy napuścić gazu do zbiornika. Inne samochody jeżdżą na gaz, ale tu akurat, choć gaz sam w sobie ma pewną wartość, ta wartość jest niekompatybilna do wartości mojego samochodu. I wybrawszy gaz, mogę go zniszczyć, wybrawszy benzynę, mogę go zniszczyć. Więc jest wybór czegoś, co jest odpowiednie, właściwe do wartości, którą jest samochód. I teraz przełóżmy to na, na człowieka, na tę wartość niewymierną. Każdy z nas w oczach Boga, takimi zostaliśmy stworzeni, ma wartość niewymierną. A zatem zmierzać do doskonałości, do świętości, to wybierać w świecie nie byle co, ale coś, co jest kompatybilne, co jest odpowiednie do mojej wartości, czyli dobro. Skoro ja jestem dobrem, bo takim mnie stworzył Pan Bóg, to wybrawszy tylko dobro, pogłębiam, umacniam, powoduję, że ta moja wartość się nie rozprasza, nie rozdrabnia, ale wybieram coś, co jest kompatybilne do mojej wartości.
I odnaleźć taką ścieżkę w życiu, co jest moją osobistą doskonałością, moją osobistą świętością dzięki Bożej łasce, to wybierać coś, co jest odpowiednie, dobre właśnie dla mnie w oczach Pana Boga, by w ten sposób być dla innych, służyć innym, być dla drugiego człowieka.